Osoba zgłaszająca nam wskazała, w którym miejscu znajduje się pies. Początkowo myśleliśmy, że jest jeden, bo tylko jego było słychać i widać przez okno. No ona próbowała za wszelką cenę się wydostać, skakała po parapecie, szczekała, ujadała. To był już chyba akt desperacji tego psa. To było już takie ujadanie typowo z frustracji, z zamknięcia w jednym pomieszczeniu. Dom był otwarty. Już w korytarzu zauważyliśmy jednego psa, który był zamknięty w klatce kenelowej w stanie krytycznym, agonalnym. Ten pies nie był w stanie ustać na własnych nogach. Zagłodzona. Ona waży 6 kg.
6 kg?
Tak.
A ile taki pies powinien ważyć?
Około 16. Tutaj słyszeliśmy już skomlenie kolejnych psów, kolejnego psa, jednego. Uchyliliśmy z pracownikiem drzwi, okazało się, że wystawała jedna głowa i druga, psy były dwa, z czego jeden, otwierając drzwi, po prostu nam tutaj wypadł. To był pies również dog kanaryjski, ważący 28 kg.
On normalnie ile powinien ważyć?
75.
Jak to wypadł?
Po prostu nie miał siły, tutaj jest taki podest i przednie łapy mu się pochyliły i nie był w stanie utrzymać równowagi. My go musieliśmy tak naprawdę pomóc mu dojść do samochodu. Może.
Ale smród.
Tutaj jest dowód na to, jak bardzo te psy próbowały się wydostać. Jak chyba jeszcze miały siłę. Może jaki fetor okropny.
Myśmy się bały, że jak będą wyprowadzać, że one nas zaatakują, a to szły zwłoki. A to szły zwłoki z siłą swojego, nie wiem, siłą woli. Po prostu skóra i kość. I trzeba było widzieć oczy. Oczy tych psów. W oczach było podziękowanie za uratowanie życia. I rezygnacja.
Tak konające zwierzęta znaleźli pracownicy Fundacji Do Serca Przytul Psa z Zawiercia. Czworonogi przez co najmniej 2 miesiące niemal nic nie jadły ani nie piły. Zamknięte w opuszczonym domu oraz komórce cudem przeżyły.
Jak wyprowadziliśmy je, to ja tylko krzyknęłam tutaj do osób, które były, że błagam o wodę dla nich, bo wiedziałam, że będą bardzo spragnione. One całe głowy zanurzały w misce. Piły po prostu w takich ilościach, że ewidentnie nie miały bardzo długo dostępu nawet do wody.
Gdyby nie ta interwencja, jak długo one by tu jeszcze przeżyły?
Myślę, że kolejnego dnia by nie przeżyła.
Okazało się, że właścicielka psów wyprowadziła się z domu ponad miesiąc temu. Zwierząt jednak ze sobą nie zabrała. Największe zdziwienie budzi fakt, że psy to hodowlane czempiony, pochodzące ze znanej jeszcze kilka lat temu hodowli dogów kanaryjskich.
Gdzie byli właściciele w takim razie tych psów?
Udało mi się skontaktować z właścicielką. Niestety poinformowała mnie, że nie może dzisiaj przyjechać. Wręcz poprosiła, żeby przełożyć tą interwencję na dzień kolejny.
Ale jak to przełożyć tę interwencję? Przecież te psy konały tutaj.
Nie umiem tego wytłumaczyć tak naprawdę. Ona podeszła zupełnie lekceważąco na naszą prośbę, wręcz błaganie przyjazdu tutaj na miejsce.
Pytała ją pani, dlaczego tak długo te psy tutaj były bez opieki?
Ona nie ma wytłumaczenia na to.
A kiedy pani się zorientowała, że to jest osoba, która kiedyś była znana i kiedyś osiągała sukcesy, jeśli chodzi o wystawianie psów?
No pierwszy sygnał to oczywiście były te puchary, które były ze Związku Kynologicznego w Polsce.
To były puchary z wystaw, tak?
Tak.
Czyli jakieś czempionaty, po prostu te psy osiągały nagrody kiedyś.
Tak, za najlepszego psa w rasie to tych pucharów było bardzo dużo.
Właścicielką psów okazała się Małgorzata Z. Kobieta razem ze swoim mężem przez wiele lat prowadziła hodowlę psów. Zdobywała wiele nagród. W tym miejscu mieszkała od około 4 lat.
Mieli plany straszne z tym, że taki duży plac, że tam będzie dużo kojców, że będą budy i te psy rasowe mają. No to wiedzieliśmy, że będą te psy rasowe. No.
Czyli oni się szczycili tak tą hodowlą.
Tak.
To podwórko tak wyglądało jeszcze kilka lat temu, czy inaczej?
No nie, no elegancko wykoszone, nie zarośnięte tymi krzakami, no. Ale oni tak zaniedbali po prostu to.